Matkę Bożą proszę o pomoc w dzisiejszym kazaniu. Mario, prowadź moje myśli, niech się wypełnia wola Boża w każdym moim słowie. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis
Sancte Michael Archangele,
ora pro nobis.
Sancte Joseph, Sancte Petre, Sancte Paule,
Ora pro ora pro nobis. ora pro nobis.
Sancte Antonius, Sancte Casimiri Princeps, Sancte Andrea Bobola, Sancte Pater Pio, Sancta Catarina Emmerich, Sancta Faustine.
Ora pro nobis.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Jezus Chrystus. Moi kochani, usiądźcie wygodnie na swoich miejscach. Idziemy dalej w nasze rozważania o intronizacji. Pierwszy punkt naszych rozważań to była geopolityka, a teraz siedzimy nad drugim punktem zatytułowanym Intronizacja a biskupi. Przyglądamy się różnym kwestiom, czasami bolesnym. Przypominam, w całości te kazania głoszę na podstawie orędzi Adama Człowieka, Anioł Stróż do Narodu Polskiego i naszych orędzi na czasy, moi drodzy, ostateczne. Módlcie się za waszych biskupów. Módlmy się za naszych biskupów, którzy niestety nie rozpoznają znaków czasu, a zaangażowali się w poprawność polityczną.
Wielu z nich nie chce przyjąć intronizacji, ponieważ boją się odpowiedzialności oraz urzeczywistnienia tego, do czego zostali powołani, mianowicie do głoszenia Królestwa Chrystusowego na ziemi. Dlatego też Święta Matka Kościół przeżywa kryzys, ponieważ mało kto troszczy się o prawdziwe Królestwo Boże. Samymi przepisami, nakazami nie umocni się ducha narodu, ani nie pomnoży miłości Bożej. Ostatnimi laty Kościół w Polsce jest przekonany, że przepisami, nakazami umocni ducha narodu i przymnoży miłości Bożej. Nasi pasterze są w bardzo wielkim błędzie. Dlatego też Pan Jezus w naszych orędziach mówi bolesne prawdy. Oto one. Płaczę nad moimi synami kapłanami, który, którzy zbyt łatwo dali się zwieść temu, co w świecie należy, a co nie należy, co jest dobrze widziane, z czego należy się śmiać. To w niczym nie przypomina, moi drodzy, kierunku Kościoła. Jest to czysty świat. Dalej bardzo boleśnie mówi Pan Jezus, przykro mi patrzeć na ich serca, tak przelęknione opinią o nich samych. Wy nie znacie dramatu uwrażliwionych na siebie samych kapłanów. Na swoim punkcie są tak uczuleni, jakbyście bańkę os rozwalili, taka jest reakcja. A spróbuj taką bańkę os, która ma piętnaście na piętnaście rozbić, to ci powie, czy wyjdziesz z tego miejsca cało.
Są tak ranni na swojej, na swoim punkcie własnej opinii, że żadnej pomocy nie są w stanie przyjąć, ani już prawie nikt im nie chce dopomóc, bo są w stanie choroby szerszeni. W zeszłym roku już straż przestała przychodzić z pomocą na wezwania, jeśli w domach macie gniazda szerszeni. To tylko takie robaki, to nie dwumetrowe chłopy czy metr osiemdziesiąt, bo kilku rocznie ginęło przy tych akcjach. Teraz musicie wzywać specjalne firmy i bulić ciężkie pieniądze. W takiej sytuacji os i szerszeni duchowo znaleźli się kapłani. Przykro mi patrzeć, mówi Pan Jezus, w ich serca, tak przelęknione opinią o samych, o samych, o nich samych. Sami już nie szukają w swoich sercach, ale tylko patrzą na to, co im wskaże świat. Dlaczego sami nie szukają? Bo się nie modlą. Bo dziś nie ma adoracji, msza byle jak, nie ma medytacji, nie ma brewiarza. Różaniec wyjałowił się dawno, a są to przestrzenie, gdzie możesz szukać w sercu swoim Boga i znaleźć odpowiedź. Nie zastanawiają się nad drogą moją, mówi Pan, ale wybierają drogę światową, światowego Boga i nie wiedzą nawet, że to nie ja jestem Bogiem, któremu oddają cześć. To jest największy dramat, dramat współczesnego, moi drodzy, duchowieństwa. Dramat przede wszystkim arcykapłanów. Nie wiedzą nawet, że to Pan Jezus czy Bóg Ojciec jest Bogiem, któremu oddają cześć. Że to nie jest On, kiedy oddają cześć światowemu Bogu.
O dzisiejszych arcykapłanach Pan tak mówi. Och wy wszystkie wyważone, sub, subtelne umysły, jak przykro mi patrzeć na wasze skostnienie. Wy sobie nie znacie dramatu kapłańskiego arcybiskupów. Milusińscy do rany. Schizofrenia nieprawdopodobna wobec tego, co na zewnątrz pokazują, a to, co jest dzieci wewnątrz. Wy wszystkie wyważone, subtelne umysły, jak przykro mi patrzeć na wasze skostnienie. Umieracie wewnątrz. Pan Jezus mówi bardzo mocne słowa do współczesnych arcykapłanów. Wówczas też, też ich nie oszczędzał. Wy groby pobielane, pełne plugastwa i robactwa, na zewnątrz czyści, wewnątrz splugawieni. Dziś to jest ta sama rzeczywistość. Wyważeni w słowie, subtelni w relacjach. Wy po jednym spotkaniu jesteście na... Co za, co za biskup, co za wyrozumiały. Wy nie rozumiecie, co to jest być subtelnym graczem. Subtelny gracz to cynik z grubszej półki. Dlatego Bóg mówi bardzo konkretnie, umarliście wewnątrz. Trzeba być żywym, aby wznosić do mnie modły. Nie słucham już próśb umarłych. Wiele modlitw dziś w Kościele to są modlitwy trupów, których Bóg nie słucha. Dziś dobitnie mówi, nie słucham już próśb umarłych. Trzeba być żywym, aby wznosić do mnie modły. Człowiek, współczesny arcybiskup, kapłan, wyważony i ograniczony własną osobą, własnymi poważnymi i zrównoważonym, zrównoważonymi poglądami, ma dużo trudniejszą drogę do mojego królestwa, bo nie, nie potrafi zdobyć się na szaleństwo dla mnie.
To, coście, moi drodzy, przeżyli, przeżyli razem ze mną przez ostatnie sześć lat, to jest totalne szaleństwo dla Boga. To jesteście wariatami, idący totalnie pod prąd. Dlatego tak się cieszę, że wyście to już osiągnęli, co do, do polskich biskupów dzisiaj mówi Pan Jezus. Ja chcę, abyście się dla mnie zapominali. Pragnę miłości żywej, tak czułej. Nie bójcie się używać tego słowa. To czyta orędzia, nieraz byliście na mnie oburzeni, no bo czasami mnie poniosło, więc teraz codziennie błagam Matkę Bożą, ile się uwalczyłem z myślą, żeby przenieść to zdanie, przykro mi patrzeć w ich serca tak prze, przelęknione opinią o nich. To się uprościłem, bo mi przychodziły takie góralskie sformułowania, żeby jakby się śliznęli, to by było tak jak z Jantkiem Górolem, co był w Barcelonie na rodeo. Więc wymyśliłem osy i szerszenie, żeby zachować poezję. Dlatego Bóg mówi, ja chcę, abyście się dla mnie zapominali, pragnę miłości żywej, tak czułej. Nie bójcie się używać tego słowa. Obłudnicy. Obłudnicy. Te słowa do was mówi polscy dzisiaj Pan Jezus pasterze. Nie brońcie dzieciom kochać mnie czule i prawdziwie, bo w nich mam pociechę i upodobanie, w nich weselę się najbardziej. Oni wypraszają wam łaski, przemożni uczeni, abyście mogli porzucić wasze księgi i spojrzeć z wiarą w niebo. Szukacie tekstów Pisma Świętego dla uczonych, którzy trują wam umysły, że w innych religiach jest zbawienie, to dzisiaj mieliście czytanie z Dziejów Apostolskich. Piotr mówi do faryzeuszy, nie ma zbawienia poza Jezusem. Na ziemi nie ma Boga i nie znajdzie go w tym, co ludzkie. Dziś to samo powtarza wam Pan Jezus w naszych orędziach. Na ziemi nie ma Boga i nie znajdziecie go w tym, co ludzkie. Patrzcie więc w niebo, wznoście wasze myśli ku nieskończonemu, ku niezbadanemu, a staniecie się bliżsi poznania mnie.
Ale im pozostały telewizory, opinia publiczna, co o nich powiedzą. Dlatego zapomnijcie, że współcześni włodarze są w stanie patrzeć w niebo. Aktualność, drodzy arcybiskupi, pasterze Rzeczpospolitej, intronizacji Chrystusa Króla w naszej ojczyźnie jest bardzo nagląca. Dziś odszedł kolejny pomnik związany z intronizacją, pan poseł Artur Górski. Wcześniej Pan Bóg zabrał księdza Tadeusza Kiersztyna, księdza redemptorystę Jana Mikruta. Siły ciemności czynią wszystko, by nie dopuścić do tej intronizacji. Wiem dobrze, ilu z was jest w tej przestrzeni sił ciemności. I wy o tym dobrze wiecie, że ja też o tym wiem. I dziś, jeśli zadajecie sobie pytanie, czemu Natanek wystąpił, bo wiedział, że nie do tej prawdy jesteście przyklejeni. Gdybym tego nie uczynił, co bym Bogu powiedział? Kiedy stanąłbym przed Nim, dałem Ci światło, dałem Ci warsztat, przygotowywałem Cię, a Tyś się nie ruszył. Uuu, dzieci, ja tam za was nie mam zamiaru cierpieć. Więc wolę wziąć do ręki bat i troszkę was pogonić, abyście się przebudzili. A jak się nie przebudzicie, to mówię wam dewizę, umiesz liczyć, na drugiej stronie licz na siebie. Proste. Siły ciemności czynią wszystko, by nie dopuścić do niej, ponieważ skazałoby to ich klęskę. Stąd użyłem dwa bardzo mocne środowiska w tej bitwie: Ośmiornica Krakowska i pod sukienką Radyjka. Niestety wielu hierarchów lekceważy tę sprawę, ponieważ są zaślepieni i nie chcą widzieć niebezpieczeństwa w wymiarze nie tylko religijnym, lecz również społecznym.
Intronizacja poza aspektem religijnym ma przecież ogromne konsekwencje społeczne. Bo jeśli Bóg ześle na swoją ziemię dzieci łaskę i błogosławieństwo, no to będą i Polacy z tego korzystali. To tak jak z deszczem. Niech Bóg powtórzy taką suszę, co było w zeszłym roku. Będziecie z radością czytali komunikaty. W Wiśle poziom spadnął o pięć centymetrów. Później wam podadzą, że w osiemnastym wieku tak niski nie był odnotowania. Później wam podadzą, z czasów potopu złapali łodzie na dnie Wisły, które wywoziły kamienie z Zamku Królewskiego. Ale dzieci nie pada. Nikt wam nie pokazuje, że nie ma jedzenia. Więc skutkami suszy jest głód, jest brak plonów. Że tam państwo płaciło po czterysta złotych za hektar, to tyle, co by kot napłakał. Czy są to skutki społeczne? Przez intronizację Bóg chce wylać rosę żyzną z nieba w pierwszym wymiarze na polu religijnym. Ale to wszystko dotknie całe społeczeństwo. Choćby niewierzący patrzył na świętego Jana Vianneya jako dziwaka, ale zobaczy cały szereg skutków społecznych. Z wsi Ars stało się miasto, przybyło kilkadziesiąt hoteli. Do wsi Ars zbudowano kolej. Rozumiecie? Więc musiały powstać dworce, restauracje. Mentalność w związku z tym mieszkańców wsi Ars, których było dwieście pięćdziesiąt, zmienia się w pewnym momencie, stają się zdecydowaną mniejszością ludzi, którzy zjawiają się w Ars. Wielu biskupów dziś w Polsce zachowuje się tak, jak tego sobie życzą wrogowie Kościoła, którzy tak mówią wiele o tolerancji i wolności. Najwięksi krzykacze zgromadzeni są, pamiętajcie, na dziedzińcu pogan. Są to mistrzowie, których znam z ich mówienia o tolerancji i wolności. Dziesiątki lat przyglądałem się tej koncepcji i forowania tego nurtu. Jeszcze nie musiało, nie musiało być nominacji na biskupów, a wiedziałem, że będą biskupami. Bo byli mistrzami w mówieniu o tolerancji i o wolności. I dzieci drodzy dziś są rozchwytywani.
Pamiętajcie jednak, że Bóg jest Panem narodów. To On prowadzi was przez historię i poprzez dzieje wszystkich narodów. Wybito wam historię w szkole, wybito geografię, wybito język polski. Dzieci, nie, dziś, nie dziwię się wam, że wam jest super ciężko zrozumieć to, co wam daję, bo to daję wam dyskietkę, którą wasz procesor nie umie odczytać. Bo jest za słaby, rozumiecie? Technologia za słaba. Wam pozostaje totalna tylko wiara. Bo to, co wam wybito w edukacji, w mądrości się tego nie nadgonicie, nie da się tego nadgonić. Będąc faszerowanym obrazem telewizyjnym, gazetowym, wy z dnia na dzień jałowiejecie. Kiedy się uwzględni, jakie mechanizmy okultystyczne wprowadzono dzisiaj w nauczanie szkoły podstawowej, licea i, moi drodzy, na studiach wyższych, to jesteście bardzo, a bardzo biedni. Dlatego tak niewielu Polaków jest przebudzonych na punkcie intronizacji. Nie rozumieją. Termin już znają, ale kompletnie nie wiedzą, o co chodzi. Mają za słaby procesor. Trzeba gigabajty dokupić, aby to zrozumieć. Amen. Dokupić w najszybszy sposób to łaska z nieba. Ale to jeden na tysiąc. Drugi sposób, plaster miodu, brać książki, które wam proponuję i czytać, aż się wam złoży system. To się nie złoży po jednej książce dziś, to nie ma szans. To się składa po kilkudziesięciu książkach, po wielu latach wysiłku, słuchania, klęczenia. To nie przyjdzie, dzieci, tak. O tym zapomnijcie. Dlatego musi być trud i, moi drodzy, musi być wysiłek.